No, to więc tak, moi drodzy widzowie, no jest mały problem, bo niestety na razie nagrywać z downhilla nie będę. Będzie nagrywane na razie z typu B M X-a, tylko że siodełko będzie do wymiany. E, czemu nie mogę na-, nie będę nagrywania z downhillem na Warszawie? No, oto proszę bardzo. No, przerzutki. Pomyślałem, że nie chcę już współpracować. Dosłownie. No i poszło e, siedem szprych, a kilka jest powyginanych i od dwunastu do trzynastu e, szprych jest do wymiany. Tutaj macie jedną wygiętą do pokazania, jak ktoś chce zobaczyć. I no, niestety tak jest. Jak się stało, na razie go myję e, po to, żeby normalnie go dać do serwisu, żeby naprawili mi szprychy i przerzutkę. To więc no, na razie będzie nagrywanie z B M X-a, ale jeszcze jak ktoś będzie chciał, proszę pisać mi e, w tych w komentarzach, to mogę też nagrać z niego. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale e, z niego będę mógł nagrać, tylko że gripy to taśma klejąca i może być śmiesznie, bo tutaj też już uszkodzenia widać, trochę ma. No łańcuch też pordzewiał, ale no z niego też będę mógł coś nagrać, jak będziecie oczywiście chcieli. No, to proszę dawać mi znać. A ja wracam, bo trochę chodzi. To co? No. Jeszcze raz do tego Mondrakera idziemy. No niestety Mondraker się zepsuł. No jak mówię, piszcie w komentarzach, czy ma być B M X, czy ten, ten zielony duży. Bardzo bym prosił. E, bo tym to będę jeździć tylko na skateparki i pump track, a tamtym będę też skakać, ale nie ośmiometrówkę lub coś w tym stylu jak na downhillu. To więc dzięki wielkie za oglądanie, łapka w górę. No i co? Jak dobijemy tam dużo subskrypcji, to pokażę swoją twarz. Nała.